Dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem w drodze do domu, a już 11 w Zielonej Górze, droga do siebie. Warsztaty mocy, zapraszam Was, a dzisiaj fragment nagrania. Całość w opisie.
Za tę funkcję odpowiada około 7% naszego DNA. Ponieważ nie znano roli pozostałej części, ponad 90% zaszufladkowano jako DNA bezużyteczne, a więc śmieciowe. Przedstawiciele genetyki falowej, która ma wiele wspólnego z fizyką kwantową, dokonali przełomu, udowadniając, że za syntezę protein, a więc zabudowę naszego ciała, odpowiada jedynie około 1% DNA. Cała reszta to bank danych oraz potężne kwantowe centrum komunikacyjne. Komunikacja odgrywa bowiem kluczową rolę w założeniach falowej genetyki. Zostało udowodnione, że nasze geny komunikują się między sobą i ze światem zewnętrznym za pomocą fal elektromagnetycznych, a więc DNA jako antena będąca jednocześnie nadajnikiem i odbiornikiem. Kod genetyczny posługuje się zasadami analogicznymi do wszystkich ludzkich języków. Wygląda na to, że ewolucja biosystemów stworzyła genetyczne teksty podobne do naturalnych tekstów kontekstowych w językach ludzkich. Została wysunięta hipoteza, że języki nie pojawiły się znikąd i że są odzwierciedleniem wrodzonego porządku kodu genetycznego. Wygląda na to, że jest to dobre wytłumaczenie faktu, że ludzie na całej planecie zaczęli się posługiwać mniej więcej w tym samym czasie mową. Jeśli źródło języków znajduje się w genach, w kodzie genetycznym, to praktycznie jednoczesne uruchomienie aparatu mowy u wszystkich przedstawicieli gatunku ludzkiego z dużą dozą prawdopodobieństwa mogło zostać spowodowane jakąś punktową mutacją genetyczną, wywołaną na przykład specyficzną wartością promieniowania z kosmosu. Jestem przekonany, że aktualnie w obliczu spływających na naszą planetę energii o bezprecedensowym natężeniu, nasze kody genetyczne podlegają zmianie. Pozostaje więc obserwować, które z uśpionych w tych kodach zdolności zostaną tym razem aktywowane. Ale to jeszcze nie wszystko. Badania doktora Gariajewa wykazały jednoznacznie, że w związku ze strukturalną korelacją ludzkiej mowy z kodem genetycznym możemy z pomocą głosu przeprogramować nasze DNA. Dekodowanie DNA nie jest przy tym konieczne, ponieważ alkaliczne pary DNA i ludzki język mają tę samą strukturę. Mamy więc bezpośredni dostęp do banku danych z programami.
Dostępna dla każdego z nas możliwość przeprogramowania naszego DNA nabiera jeszcze większego znaczenia, jeśli uwzględnimy kolejne, chyba najciekawsze odkrycie genetyki falowej. Naukowcy udowodnili, że żywe chromosomy w każdej z komórek działają jak komputery holograficzne, wykorzystujące endogenne, a więc wewnętrzne promieniowanie laserowe oraz, następujący cytat brzmi skomplikowanie, ale zaraz prościej go wyjaśnię, kontinuum chromosomalne organizmów wielokomórkowych odpowiada statyczno-dynamicznej, holograficznej, multipleksowej sieci czasoprzestrzennej organizmu. Koniec cytatu. A więc innymi słowy można powiedzieć, że z DNA rozwija się nasza holograficzna rzeczywistość zgodnie z programami w nim zawartymi. Możliwość oddziaływania za pomocą mowy na DNA stwarza możliwość bezpośredniego wpływu na zawarte w nim zakodowane programy, a przez to na naszą rzeczywistość. Głos może uzdrawiać, może zmieniać rzeczywistość. Mam gęsią skórkę, gdy wypowiadam te słowa. Dieter? Tak, Tomaszu, ale możemy jeszcze